Z Biblią na co dzień. Zaprasza Zygmunt Karel. Mądry, niemądry i obojętny. Część druga. Niewiele jest miejsc bardziej jałowych i pozbawionych życia niż pustynne rejony Bliskiego Wschodu. Takie są też zakamarki ludzkiego serca bez Boga. Lecz tak jak deszcz może dać życie pustyni, tak też Bóg w swojej łasce, dzięki żywej wodzie Ducha Świętego, może tchnąć swoją mądrość w serce każdego z nas. O tym Jakub pisze w dwóch ostatnich wersetach trzeciego rozdziału. Ludzką mądrość, podobną do pustyni, cechuje zazdrość, chorobliwa ambicja, co oczywiście rodzi rywalizację i konflikty. To smutny obraz naszej ludzkiej mądrości. Bóg musi napełnić nasze serca życiodajną wodą, którą jest osoba Ducha Świętego. Kiedy Boży Duch zaczyna działać i nawadniać pustynię naszego życia, dzieją się rzeczy niezwykłe. Nasze bezproduktywne ciało może zacząć rodzić bujne, dorodne owoce czystego serca, umiłowania pokoju, uprzejmości, współczucia, serdeczności, bezstronności i głębokiego zaufania Bogu. Ziarna tych cnót rodzą harmonię i spokój umysłu. Ich owoc rozładowuje napięcia i wycisza konflikty. Czy chciałbyś pomodlić się wraz ze mną słowami Franciszka z Asyżu? O Panie, uczyń z nas narzędzia Twego pokoju. Spraw, abyśmy mogli nie tyle szukać pociechy, co pociechę dawać. Nie tyle szukać zrozumienia, co rozumieć. Nie tyle szukać miłości, co kochać. Albowiem dając, otrzymujemy, wybaczając, zyskujemy przebaczenie, a umierając, rodzimy się do wiecznego życia. Zainteresowanych bardziej wnikliwym rozważaniem Słowa Bożego zapraszam na naszą stronę internetową w w w kropka i f l polska kropka p l.